Witam serdecznie, Surowcowe Info w poniedziałek dziewiątego grudnia. Zacznę program od przeprosin, ponieważ w ubiegłym tygodniu nie dałem rady zrealizować materiału, który no, nawet miałem w sporej części przygotowany na poniedziałkowy program. Z kolei no, nie dało rady, choroba i w poniedziałek, i we wtorek mnie rozłożyła i pokonała. Z kolei czwartek to były trampki na giełdzie, piątek Women Invest, tak więc no, fizycznie zabrakło czasu. Ale przechodząc już do bieżących rzeczy, spadające stopy procentowe w U S A, tutaj wraz z solidnym wsparciem ze strony, e, strony popytowej, ze strony banków centralnych pomagają złotu. Chiński Bank Ludowy również także powrócił do kupowania złota po przerwie od maja tego roku, więc w tej chwili oczywiście widać, że Bank Centralny Chin przyzwyczaił się do rekordowo wysokich poziomów cen i e, najzwyczajniej w świecie jest przygotowany do budowania swoich rezerw finansowych, rezerw złota, niezależnie od ceny samego kruszcu, tak więc jest to całkiem dobra wiadomość. Ja przypominam, że w środę w Brzegu będzie konferencja poświęcona E S G, natomiast my już przechodzimy do wykresów. Z góry serdecznie dziękuję wspierającym kanał. Zapraszam do wspierania go dalej, wspierania go, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do subskrypcji, do uzupełnienia i udostępnienia materiałów, tak, komu uzupełniacie informacje jakieś, możecie wstawić w komentarzu do tego odcinka. Jak najbardziej zachęcam udostępnić go przez social media, jak najbardziej także, a my już patrzymy na wykresy. Widać po wykresie, że rynek złota pozostaje nam w tej inside barowej formacji. Też jest bardzo ciekawie, że to dolne ograniczenie nas wstrzymuje. No tutaj ciężko stwierdzić, gdzie dokładnie ten rynek chciałby pójść, w którą stronę chciałby podążyć. Raczej technicznie bym patrzył na niego. Oczywiście rośnie nam liczba przekonanych o obniżce stóp procentowych, jeżeli chodzi o e, posiedzenie za dziewięć dni, e, osiemnastego grudnia i tutaj już znów mamy zdecydowaną większość osób tu uważających, że dojdzie do kolejnej obniżki e, stóp procentowych w U S A.
Więc tu jak najbardziej, e, jak najbardziej można sobie na to e, zerknąć i na tym bazować, tak? No raczej będzie to czynnik pozytywny, ale widać, że nadal technicznie patrząc na złocie jesteśmy w inside barze i e, tutaj bym nie, e, nie szukał jakiegoś e, skomplikowanego formatu, który mógłby nam coś zmienić, tylko bym rozgrywał to, co generalnie widać na wykresie. Tak więc na rynku złota tak to wygląda. Z kolei rynek ropy naftowej, no w ubiegłym tygodniu mieliśmy spotkanie OPEC, które przesunęło nam w całości tutaj plany. Wycofywanie cięć miało ruszyć w październiku, tak, jednak zostało przesunięte e, do um, najprawdopodobniej przyszłego roku, tak, drugiego kwartału, natomiast nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, a wszystkie cięcia mają zostać wycofane do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli też ponownie nastąpiło przesunięcie. Nie odbiło się to mocno pozytywnie na cenach ropy naftowej, podobnie jak syryjskie przejęcie władzy, choć tu jest większa niewiadoma, ponieważ no, po pierwsze reżim syryjski był wspierany między innymi przez Iran. Również wiadomo, że w tym regionie rebelianci to zbieranina bardzo różnych nacji oraz religii, co w efekcie może oznaczać, że dojdzie tam do jakiejś formy wojny domowej, co może rozlać się i stać się kolejnym przyczynkiem, punktem zapalnym na Bliskim Wschodzie. Tym bardziej, że także Izrael tutaj wcale nie stoi z boku, tylko część terytoriów Syrii także zdołał zająć przy obecnej, no, skomplikowanej sytuacji. Bank of America e, prognozuje, że nadwyżki w ropach naftowej podniosą nam cenę, tak ustawią nam cenę średnią na przyszły rok, jeżeli chodzi o baryłkę ropy, na sześćdziesiąt pięć dolarów, podczas gdy wzrost popytu na ropę odbije do miliona baryłek dziennie. Tak więc tak wygląda prognoza Bank of America. Także Kanada stara się tutaj przewalczyć tematy związane z proponowanymi cłami przez Donalda Trumpa i jak ta sytuacja będzie się nam układała dalej, to jest tutaj pytanie dość istotne, ponieważ no, wiadomo, że są to decyzje podejmowane już teraz, pomimo tego, że oczywiście e, zmianę władzy mamy dopiero w końcówce, e, w końcówce stycz-, stycznia przyszłego roku, e, ale jednak no, wszyscy chcą być przygotowani do tego faktu.
Rynek kawy, słuchajcie, no tu można oczywiście zaktualizować w końcu Fibonacciego, tak, mamy historyczny szczyt, e, historyczny szczyt tutaj na trzysta trzydzieści pięć centów. E, widzimy, że jest tu olbrzymi ruch i zobaczcie, że po korekcie od tego szczytu, tak, mieliśmy idealnie w punkt Fibonacciego zniesienie dwadzieścia trzy przecinek sześć, potem odbicie, tak więc raczej spodziewam się tutaj technicznego rozegrania w postaci nowego, e, ataku na tego szczyt jeszcze, pomimo tego, że oczywiście też mamy tutaj sytuację, która nam sugeruje technicznie, że mamy znowu inside bar, ale raczej tutaj spodziewam się pewnego wyjścia górą z tego właśnie zakresu. W tej chwili tutaj jest problem w tym, że e, rolnicy sprzedali większość swoich zapasów, trzymają to, co zostało. Eksport w listopadzie wyniósł cztery przecinek siedemdziesiąt pięć miliona worków, to jest dwadzieścia jeden procent więcej. Natomiast pojawiają się plotki, że na kawie czeka nas to, co mnie nas spotkało w tym roku na kakao, czyli ze względu na wysokie ceny zostaną podniesione depozyty, co powinno zepchnąć te ceny, ale jest to aspekt techniczny i należy po prostu popatrzeć, kiedy on ewentualnie mógłby zostać, w, zostać oczywiście wdrożony w życie. E, obawy dotyczące dostaw głównie w Brazylii będą nadal wspierać ceny w pierwszej połowie przyszłego roku. Zapasy kawy w magazynach I C E, po raz trzeci z rzędu wzrosły. Niewiele, ale jednak wzrosły. W poprzednim sezonie mieliśmy kilkukrotnie większy spadek. Obecnie mamy dwieście osiemdziesiąt pięć procent więcej zapasów niż poprzednio, a na ocenę jakości oczekuję sto trzy tysiące worków, e, kawy. Tak więc tutaj wiadomości są całkiem dobre, e, ale raczej nadal spodziewam się, że problemy bezpośrednio w kraju produkcyjnym mogą doprowadzić do sytuacji, w której ta cena będzie nam się zmieniała dalej e, prowzrostowo, tak wychodziła z tego inside'a w górę jednak. Z kolei rynek kakao, słuchajcie, atakuje nam, zaatakował nam dziesięć tysięcy w ubiegłym tygodniu i teraz kontynuuje ten rajd. Nie jestem tu specjalnie zaskoczony. E, w tej chwili spodziewamy się deficytu w bieżącym sezonie między sto sześćdziesiąt a dwieście tysięcy ton, czyli czwarty z rzędu deficyt sezonowy. E, to jest spora zmiana, ponieważ ten czwarty sezon miał już być sezonem zbilansowanym, więc tutaj pod dużym znakiem zapytania stoją też zbiory na kolejny sezon, tak więc raczej są to czynniki prowzrostowe. Zapasy kakao w-, spadły dwudziesty tydzień z rzędu, e, są o ponad sześćdziesiąt pięć procent niższe w pop-, względem poprzedniego sezonu. Więc raczej dla cen kakao to ja nie spodziewam się tutaj, e, zbyt dużych zmian, e, pozytywnych. Raczej spodziewam się, że tutaj będziemy starali się wyjść tymi cenami wyżej i spróbować zaatakować nawet jedenaście tysięcy czy jedenaście tysięcy dwieście dolarów za tonę kakao, jeżeli chodzi o, em, no, surowce tutaj, na kontraktach terminowych, jeżeli chodzi o kakao, oczywiście ze Stanów Zjednoczonych, tak, z giełdy amerykańskiej, bo przypominam, to jest wycena w dolarach amerykańskich. Z kolei na rynku miedzi możemy sobie odnotować też pewne wzrosty, tak, pewien powrót w górę. No, rynek miedzi, tutaj siła dolara, brak chińskiego bodźca w zakresie danych ekonomicznych jest kluczowymi cenami, które napędzały nam niskie ceny w poprzednim miesiącu. Jednak w tej chwili już zaczyna się tutaj to odbijanie ze względu między innymi właśnie na szacowaną prognozę obniżki stóp procentowych. Mamy także nowy układ zbiorowy w związkiem zawodowym w kopalniach należących do Codelco, więc tutaj trzydzieści sześć miesięcy spokoju powinna mieć ta spółka. Rynek miedzi raczej nie sądzę, żebyśmy sięgnęli dziesięciu tysięcy w tym roku, natomiast myślę, że swobodnie powinniśmy utrzymać się powyżej dziewięciu tysięcy z perspektywą na dziewięć i pół, dziesięć tysięcy dolarów za tonę, jeżeli chodzi o rynek miedzi. Tutaj dużo nie ma co kombinować ani rozkładać tego na czynniki pierwsze, więc ja już przechodzę do rynku gazu, ponieważ dzisiaj chciałbym właśnie zobaczyć, jak Wam się spodoba format taki jeszcze szybszy, tak więc bez przesadnie wielu, wielu informacji podawanych w trakcie programu. Zapasy gazu w Unii Europejskiej o osiemdziesiąt dwa przecinek siedem procent na dzień szóstego grudnia, ceny spotowe w Azji piętnaście dolarów, czyli e, niecałe siedemdziesiąt mniej niż w poprzednim tygodniu, ale to są oczywiście dostawy już e, styczniowe. Popyt wraz z eksportem w U S A sto trzydzieści przecinek sześć miliardów, czyli prawie pięć procent mniej niż w ubiegłym tygodniu. Zapotrzebowanie ma dalej spadać, więc tutaj sytuacja na rynku gazu jest raczej, bym powiedział, negatywna. Popyt wraz z eksportem wspomniany, tak, podaż sto dwa przecinek trzy miliarda stóp sześciennych. Zbliżamy się, jeżeli chodzi o podaż tutaj do wartości rekordowych, ale jednak jeszcze troszkę nam brakuje. Grudniowy przepływ do terminali eksportowych czternaście przecinek trzy miliarda stóp sześciennych dziennie. Rekord to grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego i czternaście przecinek siedem, tak więc jeszcze się to może zdarzyć. Dwa odwierty więcej niż poprzednio, sto dwa aktywne punkty, spadek o trzydzieści miliardów w magazynach, w zapasach amerykańskich, obecnie jednak plus osiem procent powyżej pięcioletniej średniej. Tak więc to wszystko widzimy na e, danych, a sam rynek raczej tutaj nadal uważam, że jest troszkę przeszacowany, a widać, że ta zima nie jest aż taka ostra w Stanach Zjednoczonych, więc tutaj nie spodziewałbym się jakoś zbyt wielu e, zmian prowzrostowych dla tego rynku. Raczej spodziewam się właśnie konsolidacji, czy też nawet zejścia i ponownego testowania wsparcia na poziomie trzech dolarów.
Dziękuję serdecznie za uwagę w dniu dzisiejszym. Zapraszam, jak mówiłem, do subskrypcji, udostępniania materiału dalej, notatek oraz oczywiście na konferencję S G w Brzegu w środę jedenastego grudnia. Tak więc do zobaczenia i powodzenia na rynkach.